Hej, czy Ty też przyjechałaś do Anglii po lepsze życie i zaskoczyła Cię rzeczywistość? Być może próbowałaś znaleźć lepszą pracę, ale bariera językowa skutecznie zablokowała Cię przed zmianą. Dajesz z siebie sto procent, ale nikt tego nie docenia? A może od dawna błądzisz po omacku, bo sama tak naprawdę nie wierzysz, że zasługujesz na więcej. Cokolwiek jest Twoim powodem, że nie jesteś do końca zadowolona z siebie, to pamiętaj, że wiele z nas też tak ma. Przecież od dzieciństwa uczono nas skromności, pokory, nie wychodzenia poza schematy, a przede wszystkim unikania ryzyka. Skąd więc miałabyś umieć żyć odważnie i sięgać po swoje marzenia? W dzisiejszych czasach nasze możliwości są nieograniczone. Nastoletni influencerzy stają się milionerami. Sprzedając usługi online, możemy dotrzeć do klientów na całym świecie. A tradycyjne zawody stają się coraz mniej doceniane. Jedyne ograniczenia, które posiadamy, to te w naszych głowach. Mam dla Ciebie wspaniałą wiadomość. Stać Cię na wiele więcej niż realizujesz do tej pory. Możesz odważnie podejmować decyzje, nie sugerować się opinią innych, marzyć i skutecznie działać. Nauczę Cię, jak to robić. Specjalnie dla Ciebie przygotowałam warsztat STAĆ CIĘ NA WIĘCEJ. Termin i lokalizację sprawdź w opisie. Jedyne, czego potrzebujesz, to Twoja gotowość do działania. Zarezerwuj swoje miejsce, klikając w link. Do zobaczenia!